Tak, ja chciałem tylko ku pewnej sprawiedliwości przypomnieć, że my senatorowie przegłosowaliśmy pewną formę poprawki w jednej z wcześniejszych ustaw covidowych, która była adresowana nie tylko do tego przemysłu eventowego, ale przede wszystkim do samorządowców, którzy ponieśli w związku z przygotowaniem rozmaitych festiwali, przedsięwzięć artystycznych, właśnie eventów, a nie zdążyli je zrealizować ze względu na pandemię. Wówczas Senat w głosowaniu przegłosował propozycję, aby ministerstwo posiadało już wtedy pewne instrumenty do pomocy tym wszystkim, którzy ponieśli koszty, a nie zrealizowali swoich przedsięwzięć. Niestety ta poprawka przyjęta w Senacie została odrzucona w Sejmie. Chcę przypomnieć o tym, bo o tym środowisku artystycznym myśleliśmy bardzo szybko, podpisując się tu w Senacie dwukrotnie pod takimi propozycjami. Mnie cieszy dziś, że po pierwsze znaleziono trochę inne, bardziej skomplikowane formy pomocy, niezbyt satysfakcjonujące, ale jednak. I po drugie, że dziś dajemy kolejne narzędzie do tego, aby reagować dla tego całego dużego przemysłu. Ja przypomnę, podawałem wtedy przykłady i festiwalu przeglądu piosenki aktorskiej we Wrocławiu i koncertu, który potem miał się odbyć, organizowanego przez Artura Rojka, czy też te kłopoty związane z przedsięwzięciami plenerowymi Józefowicza, Stokłosy tego duetu, czy przedsięwzięć przygotowanych też na okres czerwcowy i lipcowy, czyli tych wakacyjnych. Dziś z satysfakcją możemy przyjąć, że jest kolejne narzędzie, ale dla oddania sprawiedliwości naszym wszystkim aktywnościom przypomniałem, że pierwsze propozycje Klubu Senatorów Koalicji Obywatelskiej pojawiły się już w marcu. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję panu senatorowi.